Bitcoin w krytycznym momencie. Czy wytrzyma wsparcie, czy czeka nas dalszy krach? Sprawdźmy sytuację techniczną na wykresie.
Uwaga, bo dostaliśmy sygnał sprzedaży na Market Cipher. Mamy też niedźwiedzie dywergencje na wielu różnych indykatorach i oscylatorach. Jest to bardzo, bardzo newralgiczny moment i żeby Ci uzmysłowić wagę tego sygnału, e, wagę tego sygnału sprzedaży, to zobacz. Poprzednim razem mieliśmy po tym sygnale spadek o pięćdziesiąt procent. W kolejnym przypadku, no to już wtedy zaczęła nam się bessa i spadek był rzędu pięćdziesięciu siedmiu do ośmiu procent. W kwietniu zeszłego roku po sygnale sprzedaży cena spadła o blisko dwadzieścia procent w następnych miesiącach. W tym roku na początku lutego dostaliśmy sygnał sprzedaży i cena spadła o blisko dwanaście procent w następnych tygodniach. O ile tym razem spadnie cena Bitcoina? Dla tej struktury wznoszącego klina, dla tej struktury, e, Rising Wedge, target techniczny powinien być wyznaczony w okolicach podstawy, e, tworzącej się figury, więc jest to okolica sześćdziesięciu K. Czy tak nisko spadniemy? Mam nadzieję, że nie. Ale niczego nie można wykluczać. To jest rynek krypto. Dodatkowo mamy też dywergencje. Dywergencje spadkowe, dywergencje niedźwiedzie na R S I. To jest bardzo wyraźna, bardzo silna dywergencja i taka czerwona flaga, potężny znak ostrzegawczy, że momentum jest w tym momencie, e, wytracane. Wykres dwutygodniowy i znów to samo. Potężne niedźwiedzie dywergencje zarówno na Market Cipher, jak i R S I. Na wykresie trzydniowym jest światełko w tunelu. Dopatrzyłem się dywergencji z kolei byczej. To oznacza, że ten dołek, który właśnie tworzymy, jest wyżej, natomiast na indykatorach jest pogłębienie, pogłębienie dołka, czyli przy niewielkim spadku ceny bardzo mocno schładzamy przegrzany wskaźnik R S I, więc to jest sygnał byczy. Na dniówce z kolei mamy sygnał kupna na Market Cipher, który nam się zaświecił wczoraj i dzisiaj zostaje potwierdzony jak na chwilę obecną kolejną świeczką wzrostową. Interwał czterogodzinny i tutaj mamy z kolei całą masę nagromadzonych byczych dywergencji na obydwu wskaźnikach i zdaje się, że mamy pierwszy taki wyraźny breakout z tego, e, spadającego trendline'u. Wybiliśmy się z niego, zrobiliśmy dzisiaj retest, przepięknie go wybroniliśmy i teraz idziemy w górę. To jest sygnał byczy. Wracając na wykres dzienny, widzimy, że znajdujemy się na supporcie, czyli tak zwanym technicznym wsparciu wyznaczonym przez price action, strukturę akcji cenowej w poprzednich sesjach. Na razie mamy fajne odbicie, to jest sygnał byczy.
Grając krótkoterminowo, rozgrywałbym Bitcoina w następujący sposób. Oczekuj-, oczekiwałbym jakiegoś krótkiego odreagowania w krótkim terminie, a następnie zebranie, zrobienie tak zwanego sweep lowa, czyli zejście poniżej tego ostatniego dołka, a później już kontynuacja naszego bull runu. Ten scenariusz bardzo fajnie się zgrywa ze średnią kroczącą pięćdziesiątką, która w najbliższych dniach zapewne będzie oczekiwać na Bitcoina w okolicy stu piętnastu tysięcy dolarów i najprawdopodobniej zadziała jako bardzo mocny opór, gdyż przy poprzednich, e, zetknięciach się z tą średnią kroczącą price action reagowało na nią bardzo dynamicznie. O mapę płynnościową widzimy, że mamy również niedźwiedzi sygnał, ponieważ nabudowała nam się potężna ilość likwidacji w okolicy poziomu stu pięciu tysięcy dolarów. Sytuacja, jeśli chodzi o funding rate i open interest, nie zmieniła się zbytnio w ostatnich dniach, natomiast musimy zauważyć, że nastąpił ruch ze strony longujących, czyli otwiera się zdecydowanie więcej pozycji na long, czyli grające na wzrosty. I jest to, e, są to pozycje lewarowane. Widzimy to po lekkim podbiciu open interest, więc cóż, musimy mieć się na baczności i wiedzieć, że market makerzy spróbują te longi, które się załadowały na tym lokalnym dnie, będą chcieli market makerzy ich po prostu wycisnąć. Historycznie, statystycznie Bitcoin we wrześniu doświadcza korekty. Jest to najsłabszy, jeden z najsłabszych miesięcy w roku i zazwyczaj historycznie mieliśmy tutaj do czynienia z wrześniową czystką. Czy się ten scenariusz powtórzy? Uważam, że jest na to dość spora szansa. Historycznie jest to okres bardzo obniżonej płynności, gdzie niewiele się na rynku dzieje. Wiadomo, okres urlopowo-wakacyjny, ludzie sobie ten miesiąc, te trzy miesiące odpuszczają, więc menadżerowie różnych funduszy, gracze rynkowi i market makerzy kwartał numer trzy zazwyczaj sobie odpuszczają. We wrześniu robią tak zwane czyszczenie przedpola, przed tym, żeby w czwartym kwartale wywindować ceny jak najwyżej, a żeby zgarnąć na koniec roku sowite premie i bonusy ze względu na wykręcone wyniki. Zapraszam do followowania mojego Twittera, gdzie zamieszczam bardzo fajne ciekawostki odnośnie rynku krypto, moje analizy techniczne, analizy płynności, analizy też makro, e, są, są filmiki, są wykresy, jest również materiał odnośnie tego, jak robić klatę, plecy oraz barki, <laughs> więc dla każdego coś miłego, polecam się, do zobaczenia. Dosłownie kilka dni temu również odpaliłem YouTube'a, tutaj będą zamieszczane dogłębne, szersze analizy, e, rynku krypto i nie tylko, także zapraszam do subskrybowania i followowania.